Halo, halo, dzień dobry wszystkim, witajcie wszyscy bardzo serdecznie ponownie w Heroesach czwartych. Wczoraj nie było odcinka, dlaczego nie było? A, bo studia i tak dalej i nie wyrobiłem się czasowo, więc dzisiaj wracamy do H4. Ojej, znowu mi tutaj coś ten, nie? Dzisiaj wracamy, rżniemy dalej, żeby już tutaj może powoli przechodzić do innych części Heroesów, żeby może faktycznie, tak jak wam obiecywałem po tej kampanii, pójść gdzieś dalej zwyczajnie w świecie, nie? No ostatnio parę tutaj mieliśmy sukcesów. Mianowicie sukcesem było to, że zdobyliśmy dwa zamki. Seminarium jest potrzebne. A, dobra, buduję. Pewnie, że tak. A w tym zamczysku coś możemy tutaj? Tutaj nie możemy ołtarzu światła. Aha, bo tu już mamy bractwo rycerskie. Dobra, to też jest całkiem, całkiem wpytka opcja. Spoko. Tam tylko sobie musimy klasztor jeszcze wybudować, żeby mieć mnicha, nie? Trochę. A, tutaj już byłem, dobra, spoko. No i tu będziemy mieć dwie ciężkie walki. Szczerze, ja bym spróbował sobie na początek coś tutaj jednak zawalczyć. Tylko że na dzień dobry byśmy spróbowali być może z tymi dupkami tutaj. Dobra, tylko teraz tak, dżinów, oj, dżinów jest sporo. Oni strzelają, oni czarem walą, nie? Więc to nie jest przyjemne ani miłe. No ale dobra, Lysander może tutaj kogoś ściągnąć, więc ładuj tam już. Coś tam nawet dostali na pysio. Mnisi do nikogo nie sięgną. Nie sięgną, no to ładuj tutaj. Za 12, bardzo ładnie. W takim razie tak, a możemy sobie rzucić ochronę przed ładem? Okej, <laughs> ale to jest strasznie głośne i nieprzyjemne, nie? A ty nam możesz tutaj rzucić niebiańską zbroję dla wszystkich jeszcze. Super, okej. No i siekaj tam, na prostej strzałeczce to możemy. 95 Lysander, odbiłeś zaklęcie. Zajebiście, czyli chyba zadziałała ta ochrona przed ładem. Kurde, jaki jestem mądry. Czasem coś wyjdzie, nie? Człekowi. Dojdziesz do nas? Jeszcze nie dojdziesz, więc na luzaczku. Ty rzuć mi tutaj uzdrowionko na Lysandera. Zasklepienie rany może być. Chociaż mogliśmy już w tym momencie, tak szczerze powiedziawszy, tak szczerze, szczerze, to mogliśmy już w tym momencie sieknąć sobie tutaj w Blessa. No ale dobra, trudno. Jedna, druga, dobra, ładuj dalej w niego. No i okej, powiedzmy, że oni już są w miarę zbici do sensownych gdzieś tutaj liczb, a całą resztą zaraz się zajmiemy w trakcie, nie? No pięknie odbijamy te zaklęcia, cudownie je odbijamy, fantastycznie. Jakieś spowolnienie tutaj chyba dostaliśmy na ryj, nie? No ale trudno. <clears throat> Damy radę. Dobra, teraz tak. Nimi się może na razie nie zajmujmy. Oj, piękny strzał. Fantastyczny, naprawdę. Coś jeszcze możesz rzucić? Rzuć na modlitwę na wszystkich. Super, Anioł Stróż jeszcze tam był, też fajnie i przyjemnie. Ile bijesz w dystansie? 616 obrażeń, w walce wręcz bijesz tych obrażeń 790. No to wbijaj Lysanderku tutaj. 15, pięknie, za praktycznie nic, nie? Więc to jest bardzo, bardzo dobre dla nas. No dobra, ich tam jest bardzo mało, więc oni już nam nie powinni narobić aż takich strat, jakie by mogli. Jeszcze mogę ich tutaj delikatnie... Chociaż dobra, siekaj tutaj.
Masz tam prostą? Masz. No to ściągnij jednego chociaż. Odbijamy te zaklęcia jak źli po prostu, nie? Cudownie. Dobra, jeden mniej, drugi mniej, fantastycznie. No i dobra, to już was możemy wykończyć po prostu strzelając do was na dystans, nie? Się bijąc z wami, tylko ty daj walkę na dystans. No i siekaj. Cudownie, pobici. Udało się bez strat, więc bardzo się cieszę. Jestem z tego dumny wręcz. No tak, mamy tę nekromancję teraz. No nie, ściągaj to. Nie, teraz będziemy dostawać co chwilę szkielety. To nie, nie, do widzenia. Tak, chcę się pozbyć tych istot, jak najbardziej. Dawaj tutaj. No dobra. A, leczenie poziom ekspercki dostałeś. No spoko, nie to, że mi to jest jakoś bardzo potrzebne, ale okej. Do dyplomacji dostaliśmy bonusik, spoko, to miej sobie to założone. Niechaj tak będzie, plus 20 obrażeń, plus 20 punktów życia, spoko. Spróbuję się teraz w nich wbić i mam nadzieję, że poradzimy sobie bez straty, najlepiej. Żadnej. Nie, mało ich jest, damy radę. Na luzaku. Tylko oni mają te, oni mogą właśnie znegować obrażenia, nie? To jest ten problem. No ale Menduzy już tego nie mogą zrobić, więc to jest jakiś pewien tam plus, nie? Sukinsynu. No dobra, never mind. Dawaj mi niebiańską zbroję na pewno, bo one mają akurat Death Touch, co jest bardzo, bardzo nieprzyjemną zdolnością. Więc wolę mimo wszystko się zabezpieczyć przed tym. Dobra, no siekaj dalej w niego. Piątka chociaż padła, super. Ale to są jednak minotaury, oni nie są aż tak łatwą jednostką do pobicia, nie? Bo to jest jednak, słuchajcie, no nie pamiętam którą, czwartopoziomowa chyba, więc całkiem, całkiem wysoko, nie? Dobra, tam nic nie zrobisz. To ładuj tutaj. Siódemkę ściągasz od razu, fantastycznie. Ściągaj tam dychę, fajnie. Piątki się pozbądź. Z tą dwójką to luzik, o właśnie, teraz tak, super. No i tej dwójki tutaj ściągniemy sobie, więc na luzaczku. Dobra, porobieni. Mamy już też mocnych bohaterów, więc oni tutaj nam bardzo, bardzo dużo też robią. A, nie mam pieniędzy. Okej, tu możemy sobie zwiększyć umiejętność niemagiczną. Do tego potrzebujemy 8000. I szczerze powiedziawszy, zaraz sobie to chyba zrobimy, nie? Ale to za chwileczkę. Najpierw... Nie. Najpierw, drodzy państwo, musimy troszkę pieniędzy zebrać też, nie? No i właśnie zaraz będzie trwała wielka akcja zbierania pieniędzy. W sumie to weźmy sobie to już od razu, żeby tu nie wracać. A tu jest jeszcze artefakt. Okej. Produkcję czegoś tam dziennie, nie doczytałem. Czego produkcję dziennie? Kryształów o jedną jednostkę. Dobra, spoko. Jak najbardziej. Zawsze będzie można sprzedać, jak będzie za dużo. Dobra. Dawaj wszystkim coś tutaj wrzucisz. Pięknie, przydatna rzecz. Ojej, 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 dobra. Opamiętajcie się, heroesy. A tutaj jakie jest dojście? A tutaj jest dojście, myślę, że to trzeba przejść na drugą stronę rzeki. Dobra, no to 700 golda wpadło. No wy to akurat nie będziecie ciężcy do naklepania. Więc jak najbardziej z wami się możemy pobić.
Na takie rzeczy już chyba byśmy mogli autowalkę tutaj powoli sobie ustawiać, no ale dobra. Jeszcze się z tym wstrzymajmy. Daj mi Mass Blessa. I sądzę, że tutaj cała reszta nas raczej nie będzie bolała, żebyśmy musieli się jakoś mega bardzo przejmować i żeby rzucać sobie tego niebiańską zbroję, więc po prostu rzućmy sobie modlitwę i tak dalej, żeby jak najszybciej po prostu tych gnoi tutaj wykończyć i tyle, nie? No, a tym bardziej, że oni muszą podejść, bo mają za słaby, za kiepski dystans, żeby nam coś zrobić, więc na luzaczku, nie? Na luzaczku. Dobra, koniu, koniuniu, wbijaj tu, fajnie, 128 tak na hita. Zawsze się ładnie patrzy na takie rzeczy, nie? Ściągnij kontratak, a nawet nie miałeś kontrataku, to też miłe. Ładuj tam, spoko, spoko, nie grasz. Dawaj tu, super. Czy ta 90 coś nam jeszcze zrobi? Nie, bardziej się o tę 160 obawiam, tak szczerze. Ty ładuj tam dalej, no i spoko, to jest git. No w sumie dostrzel gnoja. No w sumie tam ładuj dalej, 18, spoko. No i dobra, nic nie zrobicie już, nie? Więc tak, raz, super, dwa, super, trzy, super. Porobieni, pobici, co mnie bardzo, bardzo cieszy oczywiście. No trochę ich tam nawet było, nie? Plus jeden do szybkości fajnie, to też jest zawsze przydatna rzecz, przydatna i miła. Więc sobie to jak najbardziej zgarniamy. Ile już mamy czasu? Ej, dopiero 8 minut, ja już tutaj klikam kamerkę. Dobra, never mind. Okej, to są jakieś elfy. Uj, tam jest całkiem sporo tego. Dobra, chodźmy tu. Spoko. Tutaj kto jest? Są, kurde, niziołki są. Nie za bardzo lubię się z nimi bić, bo oni jednak, no, potrafią ukąsić, co ostatnio zresztą widzieliśmy. W karczmie możesz rekrutować bohaterów, no dobra. A no to ja nie potrzebuję rekrutować bohaterów, absolutnie. Spoko, kolejny młyn, fajnie, tutaj będziemy mieli dużo, dużo hajsu z tych młynów, nie? O, proszę bardzo. Ulululululululu. Upululululu. Uciekamy. Uciekałem, bo tam się zaraz zrobi groźnie i zaraz stracimy tego bohatera, ja bardzo nie chcę go tracić, nie? Czy ja coś mogę jeszcze budować w tych zamkach? W gruncie rzeczy nie. Zbierajmy hajs teraz, bo się nam bardzo przyda. Okej, tutaj pomarańczka znowu podszedł. Okej, wy za to jesteście do naklepania bez problemu. Chodźmy jeszcze tutaj po 500 na każdego, spoko, niech tak będzie. Chociaż chyba lepiej by było, jakby każdy po prostu podszedł po jednym razie, nie? Nie wiem zresztą jak to działa, czy to dzieli całe doświadczenie tak, czy jak. Never mind, nie zagłębiajmy się w to. 1/4 tylko, ale i tak 78 rusałek ściągnęliśmy, nie? Czy my potrzebujemy? Dobra, wrzuć sobie w sumie. Nie zaboli nas to, a może jednak być przydatne gdzieś tam, nie poniekąd, ale więcej już chyba nie potrzebujemy się tutaj bąblować tymi wszystkimi buffami, nie? No, wbijaj, wbijaj. O, nie wszedłeś w Lysandera nawet, to fajnie. To dobrze, że w niego nie wszedłeś. Ładuj. 38, 45, 46, fajnie. Wbijaj. Super. Dobijaj.
Zniszczony. No i dobijaj. No, przeżyłeś. To fajnie. Za jeden obrażeń. Spoko, niech tak będzie. Sporo, sporo tych jednostek to już jest, nie? Dobra, magia natury, uderzenie węża, spoko. Nie wiem, czy my to dostaliśmy, czy nie. Chyba nie, ale spoko. Spróbujmy też się w was... Ale fajnik to ty zajebisty miałaś, pani Tero. Spróbujmy się w was wbić. I spróbujmy się was tutaj pozbyć też trochę, nie? 56 obrażeń, ej, to jest dużo, to jest naprawdę sporo. Dobra, dwa, spoko. Słuchaj, tu ile ci zostało helta? 94, okej, powinieneś to ustać chyba. Chyba. Ładuj tam, za 21, fajnie. To teraz tak. Bo oni mają chyba bonus do walki z piątkami, nie? Nie wiem, czy to jest piątka, czy czwórka, nie pamiętam tak szczerze. Ale z tymi, wiecie, high-endowymi jednostkami mają chyba bonus do walki z nimi, nie? Więc trzeba uważać na naszego czempiona, żeby mu się nic nie stało, ale jak wybijecie w bohaterów, to absolutnie mnie to nie boli z tego, co widzę, nie? Dobij te 60. Fajno. No i co? No i możemy chyba, chociaż zróbmy jeszcze sobie inaczej. Jeszcze dorzucimy sobie modlitwę, bo czemu by nie? No i teraz możemy siekać w was, nie? Gnoje. Dawaj tam. 77 elegancko. Dobra, nie grasz. W gruncie rzeczy wbij się tu. Super. No i teraz możemy zacząć was tutaj masakrować. Właśnie w ten sposób. Właśnie w ten sposób. W ten sposób. W ten sposób, dobra. Za dwa obrażenia to wy mnie możecie tutaj wbijać. Uhuhuhuhuhu, to już jest chyba na styk, nie? Trochę na styk, troszeczkę na styk. Ładuj tam. Dobra, nie grasz. Dawaj tu. Teraz tak, pytanie, czy ja was rozjadę w przeciągu tej tury? Powinienem chyba was rozjechać, nie? To się tam nawet nie uleczam, bo powinienem dokładnie tak. Powinienem was rozjechać i to też robię, więc bardzo, bardzo fajnie. Dobra, dawaj tutaj. Magia ładu. No okej, niech będzie. Tutaj są te elfy, nie? I te elfy mogą być niezbyt sympatyczne do bicia się. A co tutaj jest jeszcze? Tutaj mamy jakieś... Tak, tutaj mamy przejście dalej. O, tu jest kolejny młyn, ale do niego tak nie dojdziemy łatwo. Nie, absolutnie tutaj. W ogóle jest dużo, dużo zamków i to mnie w sumie cieszy poniekąd, bo to oznacza, słuchajcie, że będziemy mogli tutaj uciągnąć całkiem niezłą armię i całkiem też niezłe zasoby finansowe zapewne, nie? Tylko niech oni te zamki porozwijają do maksimum, bo nie chce mi się ich potem budować, nie? Dobra, a ile doświadczenia mogę zdobyć? Tutaj jest napisane 1000, no dobra, ale to 1000 na 4. No dobra, niech to będzie. Tutaj 500, no to już weźmy sobie 1000 golda po prostu, nie? Wbijmy się w was, gnoje. No i okej, tutaj też was trochę jest. Ale wydaje mi się, że to jest całkiem i tak mimo wszystko lightowo. Niebieską zbroję na pewno. No i rozpocznijmy tutaj siekanie w was. Super. Siekanie w ciebie też. Raz, dwa, dobra, jeden padł. Tam nic nie zrobisz, tu nic nie zrobisz. Dobra, satyra bym ściągał, bo on jest upierdliwy. Potrafi bywać. Dobra, ósemeczka. No i tutaj dajmy teraz jeszcze blesa na wszystkich. Choć to chyba nie było konieczne w tej bitwie, ale wiecie, że ja wolę Wolę być bardziej, wiecie, ubezpieczony, że tak powiem, nie? Dla spokoju ducha. Tam nie, ale tutaj tak, ale czy mnie jara ta 19? Nie. Wolę zrobić coś takiego. Tutaj jak najbardziej już coś takiego. Tutaj w ten sposób. <coughs> Spoko. Ładuj. Właśnie tak czułem, że on dostanie. Ładuj, to już padnie ta jedynka. No i wierzę tutaj w te wilczki. No one absolutnie nam nic nie zrobią. Jeszcze je teraz dostrzelimy, nie? Z najbliższej możliwej odległości, więc totalny luzik. No i tu mam chyba busik do ataku, nie? A do obrony dla wszystkich. No i fajnie, to też jest przydatne. Dawaj to, dawaj to. Oj, to są balisty, nie. Oj, ale one akurat trochę mogą strzelić, więc wiecie. Nie ma co się śmiać. Nie o 500 doświadczenia to może nie. A zapiszmy rozgryweczkę. Zobaczymy, czy jestem w stanie sobie z nimi poradzić teraz w miarę bezproblemowo. Defcio, hello. A w ogóle nie mam nikogo na zapisy? Ej, mogą się do nas przyłączyć, no ale nie, nie chcę ich. Czy nie mam nikogo na zapisy? Ja już sobie zobaczę, kto tam komentował ostatni film, bo wydaje mi się, że kogoś chyba mam na zapisy, wiecie? To jest bardzo fajne. Ale wydaje mi się, że kogoś będziemy mieć tutaj na zapis. Zaraz zobaczymy. Tylko sobie tak zrobię i o, dobra. Ty zwaituj tutaj na razie. No, siekaj tam. Spoko. No, nie dostrzelisz tam. Szkoda bardzo. Więc kwestia jest taka, żeby teraz właśnie dobić, ustrzelić jakoś ciebie tam, nie? Niebiańska zbroja, super. Blesik. Blesik, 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 blesik. Gdzie to jest? Tutaj. Super. Za 48 obrażeń, no słuchajcie, to nie jest mało, nie? To jakby, no absolutnie to nie jest mało, nie? Wbijaj tutaj. Halo, proszę się nie zacinać. Pani Gro. Nie wiem, o co ci chodzi ostatnimi czasy, bo działałaś naprawdę sprawnie. Od jakiegoś czasu tak się mulisz po prostu, przy bitwach szczególnie, nie? Ale to w ogóle wszędzie już się ta gra zaczyna mulić, więc nie, muszę chyba naprawdę tutaj format zrobić na dysku, bo jest coraz to gorzej. W sumie czy ja potrzebuję? Nie, nie potrzebuję po tym łazić, bo to jest bez sensu, tylko mi zabierze czas. Halo, pani Gro, proszę się nie mulić, no bo czuję, że zacinasz bardzo mocno. Oddajmy turę, zobaczymy, czy się trochę rozgarnie. Ale nie zapowiada się na to, żeby się miała trochę rozgarnąć. No nie. Czekajcie chwilę. Zrobimy tak i tak. I możecie sobie teraz przeczytać. Jak coś, to możecie sobie zastopować po prostu.
Oczywiście 50 ścian tekstu. Ja już się tu przywracam i chyba się nawet gra zaczęła troszeczkę ten, nie? Od ten tegowywać. Dobra. Teraz tak, patrzę, już patrzę sobie. No i pewnie, że tak. Możemy tak, po pierwsze Skorpiona GF sobie tutaj wrzucić. A po drugie, możemy sobie tutaj wrzucić Olka. Strzyżewski. Dzień dobry. Całą resztę chyba was mam, gałgany, więc fajnie. Elegancko też się cieszę. Dobra, co tu są? Osetnice? Nie, Bożek pomyślności. Okej, podnosi na chwilę twoje morale. No dobra, spoko. O, tu jest kolejny ten, więc fajnie. Ej, trzeba pozgarniać te młyny, bo po prostu jak nam przyjdzie nowy tydzień, to dostajemy tyle hajsu, że masakra, nie? Zresztą zaraz zobaczymy, bo to powinno działać tak jak w piątce, nie? Że co tydzień po prostu dostajemy co tydzień dostajemy po prostu ten, nie? Dodatkowy hajsik za to. Więc jeśli pójdzie to tak pomyślnie, no to faktycznie zaraz dostajemy naprawdę dużo pieniędzy. Czego nam brakuje do ołtarzu światła? Tutaj. Hajsu, kryszteksu, a reszta jest. Dobra. Hajs i kryszteks, a tutaj do klasztoru. O, no to ja klasztor już muszę mieć, słuchajcie, bo nie mogę się dłużej wstrzymywać z nim. No i rozpoczynamy teraz wielkie zbieranie na właśnie anioły, nie? Dobra, was pobijemy też sobie, bez problemu. Nie, nie potrzebuję was. Szybka walka. Możemy tak zrobić. Nie robimy szybkich walk, słuchajcie. Bo to jest za duża strata wojsk. Nie robimy tego absolutnie. To są znowu balisty, ale to musimy mieć. Nie. Dobra, jesteście teraz na 3 rozbite, więc spoko. Raz. Tam nic nie zrobimy, no ale tutaj ściągniemy wszystkich. No właśnie, dwa. Ściągaj. <laughs> Daj mi niebiańską zbroję. Chociaż nie potrzebuję niebiańskiej zbroi, tak szczerze. Ściągaj. Nie ściągasz, dobra. No właśnie, jedna balista już nas nie będzie bolała, więc spoko. Zdefuj to na razie, niech oni podejdą sobie tutaj. No i git. Siekaj w tę trójkę. Super. Siekaj w dwunastkę, niech będzie. A nie siekniesz to. No dobra, to ładuj tu. Ładuj tu. Sztos. No i dobijaj balistę. Więc elegancio. Okej. No i właśnie, dawaj mi kolejny młyn, bo po prostu jak teraz wsiądzie tyle pieniędza, to my sobie już na spokojnie tutaj będziemy mogli pozwolić na kolejne, czy na kolejne, na anioły w ogóle, nie? Więc fajnie i przyjemnie. No dobra, no to troszeczkę teraz się zaczęła gra, nie? Skończyło się te durne bieganie po prostu po tej mapie. I tyle. 8 klocamy, 10 mamy. No mamy dzień pierwszy, no to nie wiem co ile dostajemy hajs z tego, chyba że to jest zależne od tego, w którym dniu przejęliśmy, w którym dniu sobie to przejęliśmy, nie? Też tak może być. Dobra, Proje tutaj coś sobie dostanie. Co, idziemy zawalczyć sobie jeszcze tutaj w tym zameczku? No chodźmy, sprawdzimy.
Co i jak. I zaraz będzie można się chyba na spokojnie wycofać też już do naszego, tam, do tych naszych głównych zamków. Po to, żeby właśnie sobie zebrać z powrotem armię, nie? Tak mi się wydaje, że to będzie całkiem, całkiem w pytkę opcja. No, dostrzelaj tutaj, spoko. Dostrzelaj tutaj, spoko. No i co, no chodźmy do przodu, nie? Chociaż to, bo akurat nie musiałem, no ale spoko. Też chodźmy wszyscy. Jak wszyscy, to wszyscy, nie? Dawaj. Kusznik choć jakbyś miał zostać. Dobra, bierz taką armię za dwa koła, pewnie, że tak. A przejęliśmy kolejne miasto, nie? A z taką armią jak za dwa koła chcesz spierdzielać, to chłopie. Oczywiście, że tak. Dobra, daj mi ciebie, przydasz się, wy też się w gruncie rzeczy możecie przydać. Tych strzelców, jak już będziemy mieć tak z dwie setki, to oni będą coś wreszcie robić, nie? Więc trzeba o nich też dbać troszeczkę. No tutaj jest jeszcze jeden twój ten, twój młyn, więc też fajnie. No i teraz w następnej turze powinno nam się chyba już udać, nie? Chyba zrobić te aniołki tam. Jak będziemy mieć już anioły, to już będziemy naprawdę przekozakami. Będziemy totalnymi przekocurami. Chociaż z aniołami to ja chyba, słuchajcie, zrezygnuję z jednych strzelców po prostu, wiecie? Bo oni nam wtedy będą totalnie niepotrzebni, nie? Bo ja wolę mieć anioły niż kolejnego strzelca. 22 tysiące mamy, czyli dostaliśmy faktycznie sporo siana. <laughs> Czego nam brakuje? O nie! O nie! Kryszteksów nam brakuje. Nie mam skąd ich złapać w tym momencie. Dobra, trudno. Zaraz sobie z tym jakoś poradzimy. No to ciul, no zbieramy, nie? A gdzie ja mogę podejrzeć jakieś informacje? Przegląd królestwa. O! Jeden na dzień dostajemy, tylko bardzo mało. Siarki w ogóle nie dostajemy, więc zanim cokolwiek, to chodźcie tutaj, gałgany moje, i sobie złapiemy tę siareczkę. Nie, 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 nie chcę was kupować. Nie potrzebuję was w moim składzie. Tutaj, pięknie. Spoko, spoko, niech tak będzie. Ty jeszcze nie strzelałeś, to zróbmy tak, żebyś nie strzelił. Spoko. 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 Pobici, elegancko. Wbijaj. Dobra. Wbijaj. Dobra. No i pozbądź się ich. Super. I dawaj mi siareczkę, bo ona się nam przyda do jakiejś tam, wiecie, ewentualnej wymiany i tak dalej, nie? Więc warto, warto, warto to mieć. Dawaj to, przewodnik, spoko. I tak się tego chyba nie nauczymy. Dawaj tam. Idź do zamku, już się tam skitraj. No i potrzebujemy mieć te 15 tego, nie? 15 kryszteksa na to, więc spoko. Zaraz to sobie ogarniemy. O, to też się przyda od razu. To też się przyda od razu. Fajnie, tyle pieniędzy z tego może być. Ja pitole, masakra. Dobra, no tutaj też masz jakąś armię, masz nawet bohatera, więc już tutaj nie będzie tak, wiecie. Nie w kij pierdział, jak ja to mawiam.
Więc zobaczymy, co tam nam z tego wyjdzie. No, tu mamy 10 mnicha kolejne, słuchajcie. Tu mamy 7 mnicha, 7 czempiona, więc w ogóle fantastycznie. Trzeba na to uzbierać. No i te aniołki, nie? No te aniołki trzeba tutaj też się... No może potradujemy się, co? Co wy na to? M jak marketplace. No i okej, możemy się troszeczkę tutaj powymieniać, spoko. Tego możemy trochę, tego możemy też trochę. W sumie wszystkiego już mamy przyrost, nie? Więc też jest fajnie. Zróbmy tak. Zróbmy sobie raz tak i raz, nawet dwa razy tak możemy sobie zrobić, spoko. Znowu widzę, że moment zwiechy złapała gierka. Nie wiem, co jakiś czas po prostu jest taki spadek FPS-a. Nie wiem, o co chodzi, ale chyba, słuchajcie, oznacza to format w najbliższym czasie, bo już do tego formatu też się zbieram tyle czasu i gówno w dupie chlupie, nie? Jakiś rycerz, drugi poziom, no to pozbędziemy się ciebie od razu, kolego. Żebyś tu nie brudził. A, jest dwóch rycerzy tutaj. Drugi poziom Orin, a ty gnoju Marcius. Mercius. Dobra, spoko. Do widzenia. O, przeżyłeś? No już nie. <laughs> Do widzenia. Trzymajcie się gorąco, spoko. Hartley są przetrzymywani, spoko. Jakieś miksturki tutaj dostajemy od was. Zapisujemy sobie rozgrywkę, słuchajcie. I moi kochani, na ten moment dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się już jutro, mam nadzieję o 19:00. Trzymajcie się, cześć.